Dzień dobry, mili Państwo. Jedziemy. Dzisiaj ustawiamy tak nietypowo. Tak nietypowo ustawiamy. A, muszę tutaj na tym siedzeniu. Dzień dobry, sąsiadko. Dzień dobry. Pani sąsiadka szła, pielęgniarka zresztą. Także nie mówię, że mam dobrze, ale od czasu do czasu, jak jest sytuacja taka, no, zdarza się tam w roku, to korzystam po prostu z uprzejmości. Dobra, załatwione w zasadzie wszystko. Cmentarz, na cmentarzu, uszczerbek, bałagan, etc. Nie wiadomo co i jak w ogóle, no. Musiałem na nich tam trochę postraszyć i jest okej. A facet się wypierał, a ja mówię, a dlaczego pan wziął mój beton, który ja położyłem i użył do innego grobu? No i co? Nie wiedział, co robi, znów tam gadał. Ja mówię, to znaczy jest wica wiersze zrobione. No dobra, panu zrobię wszystko. Ja mówię, łapkę dajemy, tak niechętnie. Ja mówię, to jest po dżentelmeńsku. Ja mówię, wie pan, pan młody jest, może i pan by mi dał radę, ale nie do końca. Mówię, jak mi pan podasz rękę, mówię, to jest okej, a jak nie, mówię, to ja jeszcze mogę przydzwonić. A się spojrzał na mnie, ja mówię, wątpisz pan? I podał rękę. <laughs> Trzeba stare sposoby używać. Czasami też być bezczelnym, bo ludzie w tych czasach są bardzo bezczelni dosłownie. A, jedziemy tutaj, bo tam jest święto dyszla i korkuje się. Także nie ma co. Ojej, koledzy mieli mi z południa coś przysłać. Tak się wiercili, tak się kręcili, że nie, ja tak mówię, kurczę, pieczone. Oby nie wiedzieli co, gdzie, jak. Ja mówię, paczkę, żeby wysłać, to trzeba każdego dnia przed godziną 12. Po 12 nie ma szans w ogóle. Bo tak to jest, czy w kurierce jakiejkolwiek, czy poczcie, czy w ogóle, to taki jest. O, kraineczka idzie.
W każdym bądź razie dopiero w poniedziałek wyślą, no i to może we wtorek będzie. Pogoda, no może przestało już padać, bo już asfalt suchy, to raczej moim zdaniem nie powinno siorbić, że tak powiem. Czyli wypadałoby, nie mam kurtki, bo się chłodno gdzie nie... A dobra, spróbujemy może. Wybiorę się na, że tak powiem, jakiś może spacer. Nie mam, znaczy, wiecie, no, nakręcicie jakikolwiek materiał, no nie ma problemu, to trzeba paliwo mieć i jechać, powiedzmy, gdzieś tam poza obręb, czyli Warszawy, no bo jestem blisko Warszawy. Nie wiem, no, w tym układzie najbliżej mam chyba Muzeum Kochanowskiego. A nie, jest bliżej, no, Sulejówek i Muzeum Pana Marszałka Piłsudskiego. No tam trzeba po prostu też pojechać, że tak powiem. No, tam jest dużo. Tam trzeba poświęcić na cały dzień niestety. Nie na godzinę, nie na dwie. No może nie na cały dzień, ale pół dnia murowany. Ja tam raz byłem, to mi zeszło 4 godziny. Także teraz jeszcze ja mam problem z kulami, no to na pewno te pół dnia na pewno zejdzie. W każdym bądź razie o taki dostałem prezent od Jezu kochany, od córki. No, gdzieś tam zarejestrowała, etc. i tym w ogóle. I ja mam to obroże, czy tam nie wiem jak to się tam mówi na to, z punktem dowodzenia służby zdrowia, że tak powiem. W razie jak, no bo jestem po dwóch zawałach, to tak różnie to bywa. No jestem zarejestrowany w razie czego, także lokalizator jest i w ogóle jakby mi się coś wydarzyło wedle ich tam no cyfrów, procentów, etc., no to wysyłają karetkę po mnie. No ale dobre to jest, no powiem, mówiąc szczerze. Trochę mi przeszkadza, powiem, bo to ani z tej strony, ani z tej strony, bo to razem jest i zegarek, nie? No ale takie coś jest, to drogie jak jasna cholera. Dosłownie 9 ma to chyba 9 bandów, czyli zakresów, to się mówi. Wszystko jest, dosłownie. Wszystko to, co <laughs> elektronika cyfrowa, czy tam jak można wymyśleć. No może się przyzwyczaję do tego. To mi przeszkadza trochę, mówiąc szczerze.
Zawsze prawa ręka była luźna, bez żadnych bajerów, rowerów, z lewej strony zegar był i było ok. Coś mi się nie podoba. To lusterko już jest wyrobione i to drga. Albo całość w ogóle, nie wiem, no wszystko jest, silnik ok, to jakieś jest drgania takie, bo lusterko się trzęsie, że tak powiem. Jadę na górki Szymona. Może dzisiaj znów coś ciekawego złapię, zarejestruję, tak jak wczoraj atak na wodospad kajakiem. No powiem, że wszystko z humorem jest, kochani, no co by nie było, no ale fajnie to. Ja już bym w tym wieku bym się deczko trochę bał, powiem szczerze. Rzeczka rzeczką. Potrafi być bardzo głęboka, potrafi być niegłęboka. Ale jest dużo konarów, etc. w tej wodzie, no i przecież jedziesz i możesz zaczepić, jak to się mówi. Różnie to bywa. No, raczej już bym nie. Tym bardziej takim kajaczkiem, bo to jest plastik jakiś i korzeń to tamto zarysuje, żeby to było, no ja wiem, z włókna szklanego, czyli solidnie, wiadomo, to tamto, no to może bym jeszcze się odważył. Ale tak, to tak nie za bardzo powiem, naprawdę. Coś drgania straszne, no mnie to złości, jak to się mówi. Co to mi tu gdzieś... No nie ma, nie wiem, gdzie ten kluczyk chodzi. Coś brzęczy, no tutaj. To brzęczy. Mówię, co mi tak brzęczy, co mi tak brzęczy. A to tutaj jest wkład zapalniczki, że tak powiem, do tego i obija to o to i myślę, że jakiś papierek jest. To i to obkręcić, to nie będzie tak bezczelnie tłukło się. Nie wiem, ja jakoś jestem uczulony na takie wszelkie, jak jeździłem w życiu, to w kabinie nic nie miało prawa stukać, pukać, bo Wylądowało zaraz za szybą. No może nie aż taka. Cisza, spokój, nie dosyć, że silnik, że cały zestaw ciężko idzie, no odgłosy, to człowiek w kabinie chciałby mieć też spokój. O, i nadal jeszcze jest. Co za... Już wiem, patrzcie, takie coś znalazłem. Znaczy to nie jest perła, bo to jest czymś obtegowane, to jakiś kulka do jakiegoś czegoś, nie wiem, naszyjnika, czy co tamkolwiek było. Poprzedni właściciel zostawił. No, i to też już chodzi, chyba że jeszcze coś jest. Zaraz jakieś tam... Już znalazłem. Długopis nie jest okrągły, tylko taki tutaj w tym tego owego. Muszę go gdzieś wtrynić, bo po prostu, no teraz jest cichutko. Młodzież i w czasie lekcji gdzieś się wyrwała. 4, 7, 8 osób, dziewczyny i chłopaki, czy tam, no w każdym bądź razie. Nie będę na tym pierwszym stawał, tylko na tym drugim. Ten pierwszy tam są to i to jest i trochę tam zalatuje, wiecie, jednak. To tak trochę nie było, znaczy jest to zrobione tak, no nie elegancko powiedzmy. Żeby przy kiblach kaleki mogły stanąć samochodem czy coś takiego. No to jest takie, no ktoś nie myśli po prostu w tych strukturach rządzących gminą, że tak powiem, no. Dobra, koniec wywodów, państwo drogie. Dobra, muszę to gdzieś schować. Tu jest, wiem, że takie wycięcie na długopis, ale znając życie, zobaczymy. Może nie będzie brzęczało. Nie wiem, czy iść, czy nie iść. I chłodno jest. Dobra, na razie wyłączę go. Słuchaj.